W czasie, kiedy ja tak leżałem, może opowiesz, co działo się z tobą?
Znaczy, od czasu, kiedy rozdzieliliśmy się nieopodal cmentarza, tak?
Tak, dokładnie. Biegnij szybko! Szybko, dawaj, on za nami jest, dawaj, lecisz! Tędy droga, dawaj! Szybko!
Cholera! Wszystko się wali! Gieter! Słyszysz mnie? Gieter! Muszę tam zejść. Teraz albo nigdy! Mam jakieś wyjście. A raczej dalej w tą ciemność bez sensu jest iść. No dobrze, udało się. Tylko gdzie ja teraz jestem? Raczej wybiorę się w tą drogą. Jakoś na dole coś mimo wszystko świeci. Jak tu jest cholernie ciemno. Boże. Cholera! To zwykła lawa, a na dodatek znaczy, że jestem okropnie głęboko.
Ale cóż, muszę to jakoś ominąć. Może tędy. Au! Au, au. Dałem radę. O włos. Ale teraz którędy? Mam dwie drogi. Na dół i do góry. Tutaj zejść na dół. Nie jest niczym rozsądnym, ponieważ chcę się stąd wydostać. Ale... Dobra, idę w górę. Światło? Niemożliwe. O! Tu coś jest? Ktoś tutaj był? Nie wierzę. No cóż, zajrzyjmy w te notatki. To musiało być jakieś badanie. Raczej nie ma w notatkach nic, co mogłoby mi pomóc. Zaraz, przecież jest tutaj jakiś kufer. Tak, otwarty. A pierwszy ogień niech będzie list. Przeczytajmy go. Ten list będzie najprawdopodobniej moim ostatnim. Wyruszam, mam dosyć tego miejsca. Nic mi nie da. Spędzanie tutaj kolejnych godzin i ślęczenie nad tymi chorymi badaniami. Znam już cały język tych bezlitosnych potworów. Spisałem księgę. Piszę to, aby kolejna osoba, która zdoła do nich uciec, mogła wszystko łatwiej zrozumieć. To wszystko jakiś obłęd. Zaczęło się już dawno, pod ziemią. Teraz wszystko wyszło poza te zgniłe i stęchłe miejsce. Musisz to zrozumieć, ta wyspa. Coś z nią jest nie tak. Wszyscy mówią na nią anomalia. Podobno tutaj wszystko, co się dzieje, to jakiś pieprzony obłęd. Nie wiem, jak to nawet określić. Spotyka się tutaj swoich zmarłych przyjaciół. Bez przerwy słyszę jakieś dźwięki, a to bóle głowy. Kiedyś wiele osób żyło na tej wyspie. Teraz wszyscy są potworami. Nie wiem, co się dzieje. Wyspa już nawet na mapach nie ma. Wszystko wiem jedno. Wyspa się kiedyś kończy. A oni nie zmierzają do niej, na niej zaprzestać. Wszędzie, gdzie pojawi się Zander lub Niga, tam ziemia staje się lodowa. Ci dwaj bracia to czyste potwory. Uciekaj stąd jak najprędzej. To może przeżyjesz o kilka dni więcej.
Ja? Co? Cholera! To ma się wydostać poza wyspę? A Gieter? On miał takie bóle. Wyglądał okropnie. Jak go zobaczyłem. Coś tu jest nie tak. Muszę go odnaleźć, by mu pomóc. Ech, wszyscy mówią na to anomalia. Ach, tu ta księga. Na pewno mi się przyda. Anomalia. Po jakiego grzyba, jak tak to nazwali? Ale coś tu jednak musi być. W sobie mieć. Nie ma czasu, teraz tylko problem, w którą stronę iść. Ech, stąd dochodzi odgłos wody. Myślę, że tędy droga do wyjścia. Widzę na końcu wodę, ale wygląda jakoś za odważnie. No ale może... Cholera! Wow! Trochę wysoko, ale cóż, muszę jakoś się stąd wydostać.
Geronimo!
Cholera! To chyba Gieter. Muszę się otrząsnąć. Gdzie on jest? Cmentarz? Muszę biec. A! Czy to Gieter? Gieter, zaczekaj. Gieter. A może to wszystko jest anomalia? Ała, czemu pada deszcz? O co chodziło w tym dziwnym śnie? No dobra, idę. Co? Widzę tam jakieś wieże. Czyżby do niej prowadził mnie ten sen? Muszę tam dotrzeć.
Hymn. Wygląda jak zwykła wieża. Może była to wieża strażnicza? Rozejrzę się jeszcze wokół niej. Co jest? Przecież to była ta pustynia, a tu nagle zima? List. List. Na to wygląda, że rozsiali swoją zgrozę tutaj. W liście było napisane, że gdziekolwiek się pojawi, ziemia staje się lodowa. Tak było i tutaj. Niedługo cała wyspa taka będzie. Iść tam czy wrócić? Idę w stronę zimy. Sen. Po coś mnie tutaj prowadził. Wyruszam w tą stronę. Jest zimno. Ała, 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 ała. Ała. Wow, co to jest? Ten krzyż. On jest obrócony. Czyżby... O!